Seba. Seba! Seba, obudź się!
Co?
Nie uwierzysz, co się stało.
Co się stało?
Drzwi balkonowe są otwarte i duży karton leży na środku salonu.
No. Jak duży karton?
No duży karton, taki naprawdę duży karton.
Co?
No chodź! No Seba, chodź, szybciej! No chodź! Tutaj, tutaj, zobacz!
Oh my god! Co to jest?
To chyba je geszynk od Mikołaja.
No.
Ja cię kręcę, ale fajnie.
No, mamy 10 grudnia, no trochę się spóźnił, ale wybaczą mnie.
Może w korkach stał na Piastowskiej.
Ja może, ja w kosmosie chyba. <laughs> O, ale fajny nigdy żech takiego geszynku nie dostał. Od Mikołaja, to mój pierwszy geszynk od Mikołaja. Ja cię. Jaki fajny, co to tam jest?
No, ale czad.
O, jakaś karteczka.
Może to życzenia od niego albo list przepraszam za spóźnienie. Co jest?
Co? No, wiesz ty co, Mikołaj? Wiesz ty co? Co możesz takie...
Ale wiesz co, Seba? Jak ty zapłacisz za ten karton, to w sumie możesz szczerze o nim gadać, nie?
No, według zasad marketingu teoretycznie jest to możliwe. <laughs> No dobra, jadymy z tym, nie? Mamy też proces otwierania paczki, czyli jakby coś było uszkodzone, to od razu mamy dowód nagrany. Ależ to są emocje. Jak to tu wyciągnąć? To jest wszystko na taktycznych trytytkach, to trzeba naroz wyciągnąć. Instrukcja obsługi na bank. Pierwszy elektryk na kanale. <laughs> Żartowałem. <laughs> Nigdy. <laughs> Dobra, tam już jest pusto. Siodełko, pyndale, sztyca, no i dzwonek. Kto tam używa odblasków na kółka? <laughs> No. Nowe kółeczko. Czuć, jak łożyska tutaj delikatnie, jak to nazwać, chraboczą. Nie chodzą po prostu płynnie. I to będzie do rozebrania i przesmarowania i zrobienia odpowiednich luzów na nowo. Czuć, że to jest po prostu szybko zrobione na produkcji. No na odwal się, nie? I żeby było tylko. Cyk.
Dobra, okej. Akcja.
Akcja, ujęcie pierwsze.
Jo, pierwsze.
Mam nadzieję, że ostatnie, bo jak się rozgodą, to...
<laughs>
<laughs> Dobra. No to może po prostu podsumowanie na zakończenie. <laughs> No.
Co ty w ogóle kupiłeś? Bo to od tego zacznijmy, bo nie było ani jednego słówka o tym.
No to jest po prostu... To jest Romet Rambler akurat, model R 6.3, kupiony totalnie na spontanie pora dni temu, bo znalazłem to na Black Weeks, jest, znaczy już była nieaktualna od 2 dni, wyprzedaż na stronie była totalnie tako, albo promocja. Totalnie dziwno w ogóle od strony marketingu, ale rower przeceniony z 2,5 tysiąca na 1000 złotych, no to jednak na tarczach i na kasecie z tyłu to jest jednak rarytas, bo tego typu rowery jak najbardziej kosztują po 2,5 tysiąca w czasach współczesnych.
Równy tydziyń tymu, we wtorek, jŏ w ôgōle niy mioł w planach kupować nowego roweru. Jŏ mioł już take plany jakby, jak se tutaj w zima jeździć na rowerku, bo tutaj mōm rower, kerym se teroz dojeżdżōm do roboty, tak? Mōm kupiōne zimowe wdzianko, buty, kurtka, fajne rękawiczki. Naprŏwda w temperaturze 0 stopni jeździ mi sie bardzo kōmfortowo, wiync dojazdy do roboty sōm super. A jak se spadnie jeszcze jakiś taki śnieg tutaj w gōrach, pojeździć po jakichś tutaj lasach, po jakichś gōrkach mniejszych czy wiynkszych, godzinka, dwie, trzi i se myśla, fajnie by se było pojeździć na rowerku, sie dotlenić, niy? Dla zdrowotności, tam ze dwa razy w tygodniu, niy? I se potym tak myśla, mōm rowerek, kery już użytkuja trzeci abo czwŏrty rok, no ale sōm tutaj hamulce V-brake'i, tak? Hamulce, które jak przyjdzie deszcz, a w zima, no to śnieg, to już totalnie po prostu niy hamujōm. I myśla, kurczę, no niy do rady jeździć tym już kajś po nawet lekkim terynie, niy? No i co? I se tak wchodza na internet, no i se szukōm po prostu czynści, żeby zrobić kōnwersyjõ z tego roweru, z hamulcōw V-brake na tarcze, niy? No i se szukōm, no, komplet kōł pod tarcze, nojtańszy jaki znalŏzłech, chyba 370 złotych. Potym same tarcze, no to tyż ze 100, 150 złotych trzeba bydzie wyłożyć. Zaciski hamulcowe, no to tyż koszt z 200 złotych spokojnie, niy? W zależności, czy chciałoby sie mieć hydraulika, czy zwykłe linki, niy? No i dalej, musza jeszcze wymiynić tylniŏ zębatka i łańcuch, bo już je zużyty. Koszty takij kōnwersyje z wymianōm napyndu z 800 bez problemu. A tutaj potym se wpisuja tylko w internecie tak dla beki rower MTB 26 cali, bo te sōm nojtańsze, na tarczach. Co mi sie pokazuje? Oferty Black Week jakeś, <laughs> 1000 złotych, patrza, w tyle je piasta z bębenkiym właśnie pod kaseta, je tutaj ôziym rzyndōw. Myśla, ja pierniczę, no i mōmy to. Co sie bydzie człowiek zastanawioł, czy robić kōnwersyjõ tego roweru, jak można dopłacić 200 na przykład i mŏsz se fōnfelnōwka rower, niy?
No, a tu pewnie też jakieś linki też by trzeba było wymienić. <laughs> No, także to jest właśnie geneza zakupu tego roweru. Totalnie nieplanowano tydzień temu, ale wykonano 2 dni później, można powiedzieć, czyli 5 dni temu. Jak dobrze liczę. No i przyszedł kurier niespodziewanie wczoraj. Znaczy dzisiaj. <laughs> Mikołaj.
Mikołaj, tak!
Mikołaj.
To był Mikołaj, jaki kurier.
<laughs> To był Mikołaj. <laughs>
No. <laughs>
No i to jest pierwsza część filmu z tym rowerem, a druga część filmu to będzie pewne modyfikacja tego roweru. To już za pora dni będzie taki filmik. I tyle. I bajunia. Powiem tak, nigdy nie planowałem kupować roweru na białej ramie. Nigdy. Ale ty mnie do tego namówiłaś.
Tak, no bo zobaczcie, jaki on jest ładny, jak tutaj są pięknie te kolory dobrane. One nie są po prostu nudne, nie?
Powiem tak, za 1000 złotych to warto.
Kurczę, za 1000 złotych. On jest ładniejszy niż moje MTB, kurczę. Co prawda kupowane parę lat temu, ale...
No. Złote, a skromne. Tak, to jest rower według specyfikacji w kolorze biało-złotym.
No, bardzo ładnie.
<laughs> Także
No, ale te akcenty tutaj fajnie, fajnie to się ze sobą zgrywa, naprawdę. Udany rowerek kolorystycznie.
no. Więc generalnie co my tutaj mamy, tak na szybko? Koła 26 cali, hamulce tarczowe, najtańsze pewnie zaciski Shimano Tourney, co tu pisze? TX, tak? Linkowe właśnie zaciski tutaj widać. No klasycznie, korba trzyrzędowo, suport na kwadrat. Tylnio kaseta ośmiorzędowo, przerzutka Altus. Tutaj mamy w przodzie przerzutka Tourney i oponki Michelin Country AT. To jest 26 razy 2,0. No, nie mam pojęcia o tych oponach, ale bieżnik jest idealny w teren. Kurde, takie no, w śnieg, w teren będzie chyba super. Tylko nie wiem, jak z antyprzebijalnością tej opony. No to się pewnie później dowiemy. No, to tak na szybko. Rama 20 cali. I tutaj ciekawostka jest taka, że jest jedno mocowanie na koszyk na bidon przy ramie 20 cali, a tu jest rama 17 cali i są dwa mocowania na koszyki na bidon. Także Nie zrozumiesz to, co trudne.
Yo, yo.
A, i jeszcze klamkomanetki.
Czekaj, nie może ostrości złapać.
Nie?
O, yeah!
O, chyciło. No też turnejki. Ale przynajmniej nie jest to jakiś tandetny taki turbo, takiej alchongi jakieś takie odpustowe, nie?
Zacząłeś naciskać, to zapachniało majem.
No, majem, tak.
Komunią. <laughs>
Ale no widać, że jest tutaj taki, no jest to plastik. Ta klamka, ona nie jest aluminiowo, czy tam jakoś inno metalowo, ale widać, że jest to taki już dużo lepszy plastik. Nie wyginął on się tak jak te najtańsze z marketów. No zobaczymy, nie? Ale właśnie o modyfikacjach to będzie już w następnym odcineczku.
A amortyzator? Sprężynowa?
A no tak, właśnie.
A? Widzisz?
Działo. Działo. Ale bez blokady, tak? O, tu mi się to bardzo podoba. Wewnętrzne prowadzenie pancerzy do przerzutek. Jest to zrobione praktycznie wzorowo, jeśli chodzi o rama aluminiowo, no. Bo tu się kończą pancerze i tu idzie ślizg i tam się już żadne błoto dalej nie dostanie. Wszystko jest takie przejrzyste, takie klarowne, takie... No, fajnie zrobiono rama, na to wychodzi. No tutaj idzie górne prowadzenie, tu jest z hamulca tarczowego tylnego. Na pierwszy rzut oka jest to dobrze zaprojektowano rama pod względem linek, tak? I tutaj tych wszystkich takich przejść. No mi się rama podoba akurat. Przepraszam, że musiałaś czekać z praniem, aż se to rozwiesisz.
Spoko, tylko skisło.
Se kupiła nową szczota. Taką niby, to jest szczota, to jest taki Shimano XTR wśród szczotów.
To jest Vileda, a nie jakaś zwykła szczota.
Nie ma lokowania produktów na tym filmie.
Vileda, Vileda, napiszcie do niego! <laughs>